Bezdomka codziennie niskie, no nie wiem czy takie niskie ceny. Lamborghini Murcielago posiada dwa silniki plus turbo sprężarkę, dodajemy botle z tlenkiem azotu, cena to tysiąc pięćset dwa dziewięćset. Świeża wodka denatoranka, zawiera alkohol, posiada wszystkie potrzebne certyfikaty rekomendowane przez Instytut Matki i Dziecka. Cena to dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Scyzoryk firmy Bajcik posiada tępe ostrza i waży zaledwie dziewięćdziesiąt kilogramów, dobry dla początkujących włamywaczy i drobnych przestępców. Cena to tysiąc pięćset sto dziewięćset złotych. Pistolet maszynowy, dobry na żonę oraz teściową, posiada wszystkie potrzebne certyfikaty plus gratis dodajemy dwa magazynki, to tak dla bezpieczeństwa gdybyś strzelał po pijako. Cena to dwa tysiące złotych, ale jeśli kupisz teraz obniżymy cenę oraz damy parę skarpetek. Świeże jabłko o smaku banana, ale ma również smak jabłka. Uwaga, zawiera alkohol, cena to pięćdziesiąt procent ceny. Maciuś z klanu mały, poręczny, idealny do postawienia w ogródku, cena do uzgodnienia z Grażynką z klanu. A jeżeli kupisz teraz, to dostaniesz film pod tytułem Co się stało z Maciusiem.
Maciek, Maciek, synku. Maciuś, co ci jest? Maciek.
Coś, co się stało?
Piwo w Biedronce potaniało, bezdomka codziennie wysokie ceny.